Siema, jestem Empir, a to pierwszy odcinek z Minecraft Pocket Edytion Przetrwanie. Nagrywam to, ponieważ zauważyłem, że wszyscy zaczęli to w tą grę tak spamować i to nagrywać. To ja nie chciałem po prostu być inny i nagrałem też, nagrywam też to. Nagrywam w przerwie meczu Polska-Czarnogóra. Piękna bramka Roberta Lewandowskiego i kto ogląda, łapka w górę, bo ja oglądam no mecz cały. No kurde. Ale ja naprawdę nie jestem dzieckiem minecraftowym. Ostatni raz w Minecrafta grałem chyba 2 lata temu. Lub nawet więcej. No to naprawdę nie mówcie, że jestem dzieckiem minecraftowym, bo ja od dawna w to nie gram. I wiecie, no, nie maniaczę w to. Dobra. No po prostu miałem chęć do nagrania tego, bo inni to naprawdę dużo nagrywają, niektórzy nawet tym spamują. No ja oczywiście postaram się tym nie spamować, tylko normalnie grać. Po prostu się pobawić, może kiedyś jakieś mody dodam i będziemy grali. Będą też poradniki właśnie z Minecraft Pocket Edytion. Co zrobić, będziemy też mieli świat kreatywny i po prostu będę robił tam sobie coś, będziemy budowali itp. I już mam dla was powoli przygotowaną serię z FIFA. Nie powiem wam, o co w tym chodzi. Dowiecie się w swoim czasie. To jeszcze nie czas. Dobra, 25. Już prawie tak na styk. Dobra. Starczy. Teraz trzeba wrócić do mojego craftingu table. Mogę to się posadzić teraz. Czym? Bo wejść to było łatwo, tylko że teraz jest trochę problem, bo zapomniałem, gdzie był crafting table.
No, postaw się. Może tak. Pójdę tu. Skoczę tu. O! Gdzie teraz jest ten crafting? Wiecie, zrobię cięcie, żeby po prostu, no, to tak długo nie trwało. Albo nie, już nie muszę. Dobra, ja bym chciał sobie coś zrobić. A jednak muszę zrobić na chwilę cięcie. Dobra, i po cięciu zrobię sobie kilof, łopatę, siekierę i miecz. Zrobię też sobie piecyk. Dobrze. Skoro teraz mam narzędzie wszystko, to trzeba uporządkować trochę ekwipunek. Miecz tu, tu łopata. To jest moje takie jakby standardowe ustawienie. Tu jedzenie, tu jedzenie. Crafting zaraz wezmę, w sumie już wezmę. No. Tu crafting, tu piec, tu nic. Tutaj kobel, a tu nie będą patyki. Dobra. Na razie pozbieram sobie trochę tego drewna. Bo nawet nie trochę duże na zapas, bo ja chcę sobie zrobić domek, ale ja zawsze mam taki nawyk, że robię domki po prostu w górach jakichś. Tak, zawsze mam. A! No nie. O, widzę węgiel. Bo najgorsze będą noce.
O, tamto drzewo sobie trzeba przyciąć. No płyń. No. Do góry, do góry, do góry. Tak w środek tego drzewa trzeba się wkopać. O! Weszło mi. Dobra. Przed chwilą widziałem gdzieś tutaj węgiel jest. Teraz trzeba jakieś żelazo znaleźć. Dobra, trzeba z tego też pochodnie zrobić, żeby cokolwiek widzieć. Jedzenie trzeba znaleźć. A to mnie najbardziej martwi. Nie widzę tutaj żadnych świń. Ani nic. Dzień się za chwilę skończy. Myślę, że gdzieś tutaj można taką fajną dziurę zrobić, żeby się wkopać. Tak na razie, bo nie mówię, że to będę na stałe mieszkał. Tylko tak na teraz. Żebym miał jakiś bunkier. Drzwi. Drzwi raz. Kurde. Dobra, nieważne. Dobra, mamy drzwi. Pochodnie. Mam ostatni węgiel. Na razie niech będą tu jedna, tu druga. I przepalę sobie to mięso.
Czekajcie, tego nie ogarniam jeszcze. Może nie. To mięso. A ten drugi ma być węgiel. O! Dobra, to mi się nie przepala, a ja może trochę zacznę kopać. Żeby to było jeszcze więcej miejsca. Nie cierpię gravelu. Jest najgorszy. To jest dirt? Okej. Tu się zombie. Może sobie pochodnie już i zacznę kopać. Nie ma miejsca prawie. Gdzie oni są? Że gdzieś nade mną. Dobra, najważniejsze, że mam światło. Dobra. Jeszcze nie jestem głodny. Jakąś skrzynkę by się przydało zrobić. Dobra, jestem. Sorry za te małe cięcie, ale musiałem. Skrzynkę. O! Dwie skrzynki. Nie da się ich połączyć. No tak. O, o. To. To, co mi niepotrzebne. Dobra.
Dobra, spróbuję. Nie chcę tego wszystkiego potracić. W sumie nie, bo jak zginę, to się gdzieś indziej odrodzę. Dobra, powoli będę kończył. Żebym coś miał na zapas, to sobie zostawię w skrzynce. Trochę sobie zostawię, trochę zostawię na zapas. Dobra. Patyków też troszkę na zapas. No dobra. A więc to by było na tyle, więc trzymajcie się.